Pan wierzy sondażom? To pan trochę ośmieszył sondaże.
No panie redaktorze, odnotujmy to, odnotujmy to.
Pan cały czas mówił, że sondaże nie mają sensu, w sensie, że kłamią, zakłamują, manipulują.
No i
Czy sondażom teraz na tym etapie można wierzyć, czy też nie?
panie redaktorze, odnotujmy to.
Mhm.
Sukces Szerokiego Frontu Gaśnicowego, Konfederacji Korony Polskiej. Sukces wymierny na 6,34. To jest efekt, którego przecież żadna sondażownia nawet w przybliżeniu nie prognozowała. Dawano mi, no najpierw niczego mi nie dawano. Najpierw bezczelnie pomijane było w ogóle moje nazwisko w tych sondażach.
Mhm.
Później pojawiłem się na homeopatycznym poziomie jakieś pół czy 1,5%, a potem rzutem na taśmę ktoś tam było 2, a potem ktoś tam chyba dorzucił do 3 tuż przed wyborami, tak żeby to tak bardzo głupio nie wypadło, ale i tak wypadło dość głupio, prawda?
Mhm.
To znaczy tyle to jest warte.